Cinelog 25, Cinelog 30, Cinelog 35. GEPRC. Po co? Po co? No więc odpowiedź jest prosta. Po to, żeby dźwigać pełne GoPro. Od 25 i od 30, która jest tak naprawdę trochę powiększoną 25, 35 różni się wszystkim. Bo co my tu właściwie mamy? Mamy tutaj drona z osłonkami, układ pusher, czyli śmigła skierowane w dół, dakty, Cinewhoop, to wszystko w cudzysłowie, ponieważ osłonki są dziurawe, nie zachowują się jak dakty, mają tylko i wyłącznie ochraniać drona przed wszechświatem i wszechświat przed śmiercionośnymi śmigiełkami drona. Zaprojektowany do dźwigania pełnego GoPro, zaprojektowany do filmowania tak naprawdę. Z czego się składa? No jak każdy dron, z ramy silnika, flight controllera, wiecie. F722, 5 UARTów, 35 albo 45? Może ja to sprawdził? 35 amperów. 5 UARTów, 2 zajmuje mi Vista, więc zostają 3 wolne, czyli chce się GPS-y, chce się sterowanie kamerą, czy tam inne rzeczy, to można. Silniki 2004 2550 kV, czyli dość mało jak na 4S. Dla porównania ten oto wariat Protek 2203,5 3600 kV. Ten dron nawet nie próbuje mieścić się w granicy 250 gramów, bo on nie po to jest. On ma dźwigać pełne GoPro i radzi sobie z tym. Jak najbardziej sobie radzi. Ciekawostka. Producent podaje, że z baterią 1100 mAh 4S z pełnym GoPro Cinelog 35 polata 5 minut. Wynik 4,5 minuty uzyskałem z tą kamerą na pokładzie i z tą baterią. Kamera wagi pełnego GoPro, a bateria 850 o dość niewielkim C. Nawet 75. Czyli te 1100 to jest taki sweet spot. Dostajemy maksymalny czas lotu, ponieważ zwiększając masę całego zestawu o jeszcze więcej, o kolejne miliamperogodziny, no tak naprawdę zmniejszamy już mu ten czas lotu. Pomówmy chwilę o konstrukcji tego drona, bo tak samo ma wiele plusów, jak i minusów. Z plusów.
Płytka, na której zamontowana jest kamera, zarówno ta do podglądu, jak i kamera, którą nagrywamy, jest na czterech solidnych damperkach. To bardzo, ale to bardzo dobrze eliminuje wibracje. I ja nagrywam głównie z Action 2 od DJI. Tam jeszcze włączona stabilizacja. No płynie, ten dron po prostu płynie przez przestworza, elegancko, spokojnie. Taki materiał. I tu góra, super. Ale już te osłonki, no to tak mniej super. Rama składa się z dwóch połówek i obie te części są różne. Także nie założy się jednej na drugą stronę. Różni się tu mocowaniami, różni się wycięciami pod na przykład port USB, czy przycisk do bindowania, jeśli używamy zewnętrznego odbiornika. I tak jak póki to jest całe, to jest super. Jakim wrzodem na dupie jest tego wymiana, no to pozazdrościć właścicielowi Cineloga może chyba tylko i wyłącznie właściciel Pavo 30, bo Pavo 30 to jest jedyna rama, którą gorzej się wymienia niż to. I nie jest to super wytrzymała rama. Jest wytrzymała. Jak widać, moja mimo kilku całkiem solidnych crashy jest cała.
Ale wielu klientów już trafiło do serwisu na wymianę tego. No dobra, ale jak to się ma do największego konkurenta, czyli Proteka 35? I ja wam powiem lepiej. No tak po prostu lepiej mi się lata z Cinelogiem 35. Ten dron jest sporo lżejszy, mimo mniejszych silników bardziej żwawy i nie tak absorbujący jak Protek, bo to jak najbardziej jest bardzo precyzyjny dron i można nim wlatywać w różne ciasne miejsca, robiąc bardzo ładny cinematic, ale rany jak to wyje, jakie to jest głośne, jakie to jest uciążliwe. Też głośne, jak najbardziej, oczywiście, ale no jednak jest różnica klas. Jakością wykonania to one są podobne, to są dwa bardzo solidne, porządnie wykonane drony. Oba są takie sztywne, one nie sprawiają wrażenia, jakby miały pęknąć w rękach. Ani jeden, ani drugi. I tak, Proteki spadały z nieba, jak płonąca kula ognia, ale poprawili to, zmienili elektronikę na inną. Dawno już nie słyszałem o przypadku spadającego, płonącego Proteka. Kiedyś się zdarzało. Ten jest jednym z nich. Kupiłem takiego spalonego i go sobie odbudowałem. Ale teraz to już nie jest realny problem. Z tych dwóch dronów definitywnie moje serce idzie w tym kierunku. I nie mówię tego dlatego, że to sprzedaję. Jest dokładnie odwrotnie. Sprzedaję to, ponieważ tak sądzę. Najpierw wziąłem go na testy i robię mu recenzję, a potem trafia do sklepu. A jak się ma z kolei Cinelog 35 na przykład do Cineloga 25? No to już są dwie zupełnie inne kategorie. Ten zmieści się w 250 gramach i spokojnie poleci tam, gdzie przepisy zabronią polecieć temu. Ale ten nie dźwignie pełnego GoPro, także jeśli masz kamerę, której używasz nie tylko na dronie, wybór jest prosty, trzeba wziąć większego i kamerę wkładać, demontować. Jeśli możesz sobie pozwolić na kamerę GoPro rozebraną tylko po to, żeby latała na dronie i która pewnie będzie się niszczyła raz na 2 miesiące, bo jeden poważniejszy crash i Naked GoPro w pył, po prostu w pył. To jak najbardziej to. I tu, i tu po 5 minut lotu. I to bezpieczne dla ludzi, i to bezpieczne dla ludzi. Przy czym to trochę bezpieczniejsze. To zwraca na siebie dużo mniejszą uwagę, bo jest mniejsze. Tym można polecieć trochę szybciej, przy czym obydwoma w miarę równie precyzyjnie. Jakbym miał wybierać tego a tego? Wziąłbym tego. I nie dlatego, że 25 jest zła, tylko dlatego, że pokochałem 20 Cinerace'a i od tamtej pory ten jakoś tak Trochę mniej używany. I oczywiście frajda latania z Cineloga nie będzie taka sama jak z piątki. On całkowicie bez problemu radzi sobie z freestylem, przy czym ten freestyle po prostu jest taki bardziej toporny. I im większa kamera, im większa bateria, im cięższy dron, tym te silniki mają ciężej i też lata on no gorzej. Dlatego dla mnie tym idealnym złotym środkiem jest Action 2 i bateria 750. 4,5-5 minut lotu, takiego nawet trochę agresywniejszego, w zupełności mi wystarcza. A to, co tu widzimy, i to mocowanie na GoPro, i to na dole, i ta osłonka na Action 2, i te plecki do osłonki wydrukowałem na tej drukarce za 400. Także z pozdrowieniami dla wszystkich hejterów, którzy twierdzą, że taka drukarka nie ma szans drukować. Że bzdury opowiadam. Mi się podoba. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, zostawcie łapę w górę. Kanał można subskrybować, a tego drona, części do niego akcesoria kupić w moim sklepie. No, spoko. Hej!